Warzywa, moc tkwi tajemnicza, często je spożywać to dobry obyczaj. O swoich zaletach każdy z nich opowie, wszak ich zadaniem dbać o nasze zdrowie.
Zjadaj je ze smakiem, a silny się staniesz. Nigdy cię choroba żadna nie dostanie.
Katary i grypy, groźne anginy cię nie dopadną, bo jesz witaminy. Dziś warzywa nas witają, dobre rady wszystkim dają. Moc i siła w nich prawdziwa, niech więc każdy je spożywa. Owocowe witaminki dla chłopczyka i dziewczynki. Gotowane lub surowe, jedz owoce, bo są zdrowe. Siła, zdrowie, twój przydomek. Żaden koktajl i poziomek. Jedz jogurty brzoskwiniowe, serki homo truskawkowe. W nas gorące płyną soki, więc bierzemy się pod boki. Wszystkie płyny wyciskamy, zaraz wam spróbować damy. W nas sałatki są wspaniałe, przez rok cały doskonałe. Gdy zjesz owoc egzotyczny, świat się staje fantastyczny.
Różne.
Różne warzywa leżą w koszyku, będzie z nich zdrowych potraw bez liku.
Dobra.
Zjemy buraczki z chrzanem lub trawę jako przystawkę i dojadanie. Z kapusty białej zaraz zrobimy smaczną sałatkę dla całej rodziny.
Można pokrować młodą marchewkę ze śmietaną, pomieszać rzodkiewkę.
Zaraz ogórków coś wymyślimy, wciąż powtarzając jedz witaminy. Cebula, jak wielka kula, ubrana w strój zimowy. Jak będziesz ją wciąż zjadać, to zawsze będziesz zdrowy. Głowa kapusty wielka chwyciła się pod boki, uciszę się na pewno, gdy puszczą ze mnie soki.
Ja, burak czerwony, pyszny mam w sobie soczek. Barszczyk ze mnie wspaniały, pij go przez cały roczek.
Dziękujemy.
Dnia Jaś i Małgosia wybrali się na spacer
Do lasu. Spacerowali alejkami, podziwiali drzewa i słuchali śpiewu ptaków. Nagle w oddali ujrzeli chatkę. Jaś mówi do Małgosi.
Małgosiu, chyba mnie wzrok nie myli, to chatka z bajki, gdzie my jesteśmy, chyba zabłądziliśmy.
Ależ Jasiu, chatka w bajce była z piernika, a ten domek jest cały z owoców i warzyw. Witajcie, moje drogie dzieci, pewnie was dziwi brak pierników, czekoladek. Powiem wam szczerze, że odmieniłam swoje życie na zdrowsze. Co dzień rano zaczynam dzień gimnastyką, a na śniadanie płatki z mlekiem, a przede wszystkim mnóstwo warzyw. Dlaczego? Przekonajcie się sami.
Wierzcie w moje słowa, nie będziesz chory, gdy jesz na bieżąco przez cały rok, jeść pomidory. By serduszko nie bolało, byś był zawsze silny, zdrowy. Jedz kanapki z pomidorem i soczek pomidorowy.
Czary mary.
Zielona limonka wszystkim przypomina, jest cieplutkie, zdrowe jak żółta cytryna. Wyciśnięcie soku kłopotów nie sprawia, choć soczek mój kwaśny smak posmak poprawia.
Czary mary.
Buraczek, buraczek ma czerwony kraczek, zieloną czuprynkę i wesołą minkę. Gdy polubisz mnie szalenie, uśmiech masz na zamówienie. Zdrowe lito też bez przerwy leczą nudność oraz nerwy.
Czary mary. A z batonami i chipsami precz!
Bo lubimy jabłuszka.
Słodziutkie gruszki.
Na śliwki będziemy
wielkie łakomczuszki.
Marchewkę skubiemy Pomidorki też zjemy,
jak małe zajączki. gdy nam padną w rączki.
O, czekaj.
Witamy, witamy, na teatrzyk zapraszamy. Więc wygodnie już usiądźcie i w teatrze grzeczni bądźcie.
Jabłka, pyszne jabłka, prosto ze skrzynki. Pyszne jabłka proponuję ze zdrowej półki.
Odrobinę zdrowia zamiast pigułki. Pyszne jabłka prosto ze skrzynki, w nich dla ciała i umysłu witaminki.
Kup marchewkę, przedszkolaku, to jest krój, to uwierza. Każdy, kto o zdrowie dba, wie, że marchew mu je da. Świeżutkie ogórki, świeżutkie ogórki, świeżutkie ogórki, świeżutkie ogórki. Ogórek to zdrowie, każdy człowiek ci to powie. Polak, Chińczyk czy to też Indian, jedzą owoce i warzywa.
Nie jedz chipsów, nie pij coli, bo cię brzuszek dziś rozboli. Jedz owoce i warzywa, bo to zdrowie cię odżywia. Dużo sportu, dużo ruchu, trzymaj formę, ty leniuchu.
Jedz owoce i jarzyny, w nich mieszkają witaminy. Kto je sobie lekceważy, musi chodzić do lekarzy.
Jest jak kula, warzywa warstwą się otula. Jej z radością nie kroimy, bo też płakać nie lubimy.
Mój drogi, może ja jestem kula, lecz piękna niesamowicie. Mam suknię żółciutką i wartość dla zdrowia wielką.
Gdy żółtą ma suknię cebula, jak kula, wesoła się tula. Lecz kiedy jest biała, bywa zgryźliwa, niby pokrzywa. Oj!
Spódniczek żółtych i fartuszków ja bardzo dużo mam na brzuszku. 7 czy 8 albo 9, tego dokładnie sama nie wiem.
Niech tylko rzuci swe spódnice, od razu zamieni się w złośnicę. Kto ją pokroi, musi płakać przez cebulowy zapach.
Nikt ci ten zapach tak nie przeszkadza, bo witaminę C posiada, a to zdrowie nie lada.
No dobra, zaproszę do tańca tę złośnicę. Tylko proszę, pozostaw na sobie spódnicę.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją, jej w sercu schowam na dnie, bo
Tego wszystkiego, bo w nagrodę za to, że przez pół roku tak się świetnie sprawiały, to przez następny semestr będą jadły za darmo owoce i warzywa, które będzie nam dostarczać z Myśliborza specjalny pan sadownik, tak? To taka mała
Walentynki przypadają w dzień świętego Walentego, czyli 14 lutego.
Połowa lutego rozbudza żar w sercach zakochanych. Gdzie nie spojrzeć, króluje czerwień, kolor miłości, kolor walentynek.
Święty Walenty, patron zakochanych, to postać dość zagadkowa. Znany jest jako opiekun osób cierpiących na padaczkę. Święty ten podobno sam był dotknięty epilepsją, dlatego między innymi z tak dużym zaangażowaniem troszczył się o chorujących na nią. W Polsce padaczkę nazywano nawet chorobą świętego Walentego.
Jest patronem zakochanych, ponieważ, jak mówi legenda, zajął się popieraniem zakochanych i wystąpił przeciwko edyktowi cesarskiemu zakazującemu zawieranie małżeństw. Cesarz Klaudiusz Gocki z rozczarowaniem zauważył, że żonaci mężczyźni chętniej zostają w domach, zamiast ochoczo uczestniczyć w wojnach i dzielnie walczyć za Rzym. Walenty zignorował zakaz i w tajemnicy udzielał ślubów młodym, zakochanym parom. Niestety, sekret się wydał, a święty został pojmany, wtrącony do więzienia i stracony.
W czasach, gdy zastępowano święta pogańskie, Uznano, że święty Walenty, który zginął 14 lutego, może gościć nieobecnie świecie na święte dni wiosny, kiedy to przyroda pomału otrząsa się z zimowego snu, zwierzęta zaczynają łączyć się w pary, a i ludzie chętniej rzucają się blisko łóżka.
Głośno nowisz.
W Anglii panowało przekonanie, że pierwsza napotkana 14 lutego osoba powinna zostać walentynką tego, kogo spotkała. Losowano także walentynki spośród grona swoich znajomych. Już od drugiej połowy XVIII wieku drukowano i rozsyłano kartki walentynkowe, na których przedstawiono głównie amorki.
Zwyczaj rozsyłania walentynek, zwykle anonimowych, upowszechnił się także w Polsce. Motywem przewodnim w kartkach są, tak jak dawniej, amorki, serca, kwiaty, czułe wyznania miłosne, a wszystko to w kolorach czerwieni i różu. Coraz chętniej zakochani wręczają sobie kwiaty oraz upominki, które mają potwierdzać ich wzajemne uczucia.
Tego dnia organizowane są również huczne, wesołe zabawy. Przecież Dzień Świętego Walentego przypada w okresie karnawału. Bardzo często wykorzystuje się przy tej okazji wróżby matrymonialne, znane z Wigilii Andrzejów 29 listopada.
Nowa tradycja. Walentynki to dla Polaków nowe święto. Popularność i sympatię zdobyło pod koniec XX stulecia. Teraz wielu ludzi, niezależnie od wieku, czeka na 14 lutego, by serdeczniej niż na co dzień wyrazić uczucia do najbliższej osoby albo nawiązać budujące nadzieję znajomość.
Zapraszamy na zabawę walentynkową.
Wszyscy, słuchajcie, stoimy, dzieci, dobrze? I słuchamy. Może mikrofon, słuchajcie, tak? Dobrze. Posłuchamy.
To witam serdecznie wszystkie dzieci i żeby umilić Wam tę walentynkową zabawę, przygotowałyśmy razem z drugą mamą, mamą Izą, konkursy i konkurencje bardzo łatwe dla wszystkich dzieci. I tak, pierwszą konkurencję mamy przygotowaną dla młodszych dzieci od klas 0-3 i poprosimy jedną osobę z każdej klasy. Może panie wychowawczynie by pomogły jedną osobę z klas zerówki, pierwszej, czyli w sumie cztery osoby potrzebujemy. Druga Bartek i z klasy trzeciej Piotr. To znaczy? Dobrze. I konkurencja będzie polegać na tym, że celujecie woreczkami do kosza serduszkowego. Oczywiście wygrywa osoba, która tych rzutów celnych będzie miała jak najwięcej. Dobrze. Ta odległość, myślę, będzie dobra. Wiktoria jako pierwsza zacznie, może by się troszkę odsunąć, żeby jej było wygodnie. Pani Iza da ci woreczki i spróbujemy celować. No brawo, dobra. Zaliczone. Drugi rzut. Brawo! Super! No brawo! No super! Mamy cztery celne rzuty. Teraz Wiktoria idzie na koniec kolejki strzeliła. Pani Iza zapisuje, że mamy Wiktoria wycelowała cztery rzuty. Teraz mamy Natalka. To była ta odległość? No nie udało się. Udało się. Dobrze. No jeszcze dwie szanse.
Za blisko. Uwaga. Dobrze, Natalka idzie dalej, kolejki dalej, Tak, tak, brawo. Zobaczymy, jak wyjdzie ostatni. Dwa. Więcej
Dobrze.
Dobra, jeszcze raz. Możemy? Nie udało się. Celuj dalej. Jeszcze raz. Piszemy, że dwa, żółty, tak? I teraz drugi. Tak?
Proszę bardzo, wszystkie dzieci przebrane zapraszam za mną.
Tylko przebrane, tak?
Są przebrane.
Koniec, tak? Koniec! Odkładamy długopisy. A pozostali załogi. A drugie miejsce mamy? Drugie miejsce.
A gdzie jest kamera? Nie, to jest zdjęcie. Rek to chyba się nagrywa, tak? Dobrze, na razie trzymaj.
No i dziewczyny, teraz zadanie dla was, musicie stwierdzić. Chcesz jeszcze raz dmuchać? Zrezygnował, tak. Dobra. Decydujcie, który jest pierwszy.
Zaraz, Asiu, wsadź mi do kieszeni.
Michała!
Na gazecie! Labrada! Ale może przodem do siebie, będzie wygodniej.
Składamy gazetku na pół. Dobra, gazetę na pół. Gazeta na pół.